Witamy wszystkich serdecznie w naszym majowym fleszu. Dziś jest 11 maja. Imieniny obchodzą Franciszek, Ignacy i Miranda. Wszystkim życzymy wszystkiego najlepszego. Cytat dnia brzmi: bogaty nie jest ten, kto posiada, ale ten, kto rozdaje, kto zdolny jest dawać. Cytat ten wypowiedział Jan Paweł II. Dzisiaj pracownicy Gminnego Centrum Kultury razem z mieszkańcami naszej gminy będą mogli wziąć udział w zajęciach Biblioteka na kółkach. Odbędzie się wtedy rowerowa wycieczka do zagrody edukacyjnej w Mycielinie. Start o godzinie 13 pod Gminnym Centrum Kultury. W poniedziałek odbędą się zajęcia Kino za regałem. Wtedy przedszkolaki będą mogli obejrzeć różne seanse filmowe. We wtorek w filii numer 3 w Suchej Dolnej naszej gminnej biblioteki odbędą się zajęcia Dekoratornia. Bibliotekarz Was urządzi. Wtedy będzie można zamienić stare książki na coś całkiem nowego i pięknego. 29 maja odbędzie się forum lokalne rownacszanse pod hasłem #młodzież. Będzie to spotkanie przedstawicieli samorządu, szkół, organizacji pozarządowych i instytucji, które ma służyć dyskusji na temat możliwości, jakie daje lokalne środowisko, zainteresowań młodzieży oraz barier, jakie stoją u podstaw szans młodych ludzi z mniejszych miejscowości. A na koniec najprzyjemniejsza informacja. 31 maja w Gminnym Centrum Kultury odbędzie się teatrzyk dla dzieci z okazji Dnia Dziecka. Teatrzyk Blaszany Bębenek pokaże przedstawienie pod tytułem Piraci i Wyspa Skarbów. Serdecznie zapraszamy. To już wszystkie informacje w dzisiejszym fleszu. Widzimy się za miesiąc, a na koniec suchar. Jak nazywa się facet, który zabił swoją żonę? Żonkil! Do zobaczenia!
I spent so long just wondering. For years I was adrift.